Jak się nazywasz?
No Racher, Czarek, Pojarek pewnie.
Ale bardzo, tam było bardzo dużo.
Ja cię miałem chyba na fejsie.
Bardzo dużo.
A jaki ty nick miałeś wcześniej?
Są typy?
Różne były niki, różne,
Czekaj, może miałeś.
Ale kto?
różne. Tam było z 20 banów poszło, czy z 30.
No to mówię, jak Czarek Pojarek mi pisał, czy może dojeżdżać z nami, ciebie. A pierwszy ten, Kamil Macica.
No wiem, bo dostał bana. Bo dostał bana. Czarek Pojarek ma bana.
No a Kamil Macica nie mógł grać, się obraził i chciał z nami grać.
<laughs>
Ale on mnie wyzywał, on mi tam, wiesz,
No wyzywał.
coś tam szczekał na mnie.
Ale Kamil też ma bana.
No ale my go ścisnęli i już nie gra z nami.
Maciu.
Ósemka. A to nawet ja nie potrzebuję, tak nie miałem miejsca.
Ja to wydropiłem tą ósemkę, tylko przyszedłem i zabrałem.
A.
Mi ósemka by się przydała, bo kara mam. By co?
Jak sprawdzałem nawet wczoraj, z kim Czarek Pojarek gra, to grał z jakimś typem, którym sobie skopiował mój nick, nie? I z Klichą grali.
Ale nie możesz tak skopiować sobie niko tak sobie. Całego.
No, ale on mi podpierdzielił ten nick, bo ja sobie go stworzyłem, nie? Sobie swoje znaczki dałem, a on mi podpierdzielił.
Tak jak Klicha podpierdzielił też nick ten F1 Chris poracz ten mówi.
Tak jak uważałem. No. To jest ten, to jest youtuber.
Czy coś.
Ten F1 Chris.
Crispo to jest youtuber?
No, nie wiem, tak Majorek mówi.
Ta, to też podpierdzielił.
To nie wiem.
Ja tam nie wiem. Nie znam żadnego youtubera Crispo.
Zagraniczny, ale jest.
O, flarę mamy. Dobra. Flara jest.
Czyli wy z Kliką od tak sobie, żeby grać w teamie, to nie graliście. Wy tylko go spotykaliście, jak on grał z Czarkiem i z Raczerem ewentualnie na mnie.
Z Raczerem. Tak.
Znaczy, ja go zbytnio nie lubię, nie? Bo on jest taki dwulicowy.
Który?
To raczej?
No ten, Klicha. Zagrałem z nim raz i później już nie chciałem.
A, że on mówił ci nawet, że my go dojeżdżamy. Jak mam go dojeżdżać?
No.
To on streamuje? Jakbyśmy wiedzieli.
Ale był raz w meczu, pamiętasz? Na weekendzie.
On ma kanał swój na YouTubie.
No wiem, coś mi tam pisał.
Kto? Crispo? Znaczy no, Klicha.
Tak, ma. Ma, no.
Stawia coś tam?
Chyba teraz już nie.
No wstawia, ale to jest śmieszny kanał.
Ej, ale ktoś mi
To ja ci mówiłem, że Klicha pierwszy mnie zwyzywał.
wczoraj dał dużo, dużo, <laughs> dużo łapek na minus. <laughs> Z fake kont.
Jak na minus.
Na YouTubie.
To nie muszę być fake.
To nie. Ja nawet zauważyłem, jak konto zrobię, że jak dam ci suba, to ci po prostu go nie daję. Nie, może dłużej konto muszę mieć.
Nie, tak to nie działa.
No tak, bo ja mu dzisiaj dałem suba z tego konta,
Dacia jest.
Może być twój adres IP telefonu zablokowany.
a mu się nie wyświetliło.
Tak, nie wszystkie suby się pojawiają.
Dawać, lecimy po furę.
Może być
Nie wszystkie suby i follow się pokazują. Nie,
Kolosutron dał ci bana na konta. To używałeś telefonu. Telefon jest połączony z adresem IP,
No co ty?
A dobry ktoś nick miał na YouTubie, Morski Szczupak.
Facebookiem.
ja myślałem, że to ktoś z was.
Nie.
No to jest parę osób. Może to być Czarek,
Ej, ty COVID.
Nie, jak to by był ja, to ja bym sobie
może to być Kamil.
COVID.
wstawił babę z cyckami, żebyś się zakochał pierwszy, czaisz?
<laughs>
Później bym ci cisnął, nie?
Ty, COVID. Ty, COVID.
No.
Ja mam pytanie, ty na Facebooku nie przypadkiem nie miałeś w kasku zdjęcia?
No, a to masz mnie może, tylko nie wiem, podaj ten.
No. Ja cię chyba niechcący bloknąłem, bo ty kurwa zacząłeś zmieniać się na te, na LBG te kolory kurwa, nie?
Jak się nazywasz?
Ty, ja cię miałem znajomych normalnie.
Jakie LGBT?
No te kurwa tęczowe te stawiałeś, usuwałeś.
A to nie, to ja miałem takiego psa w tęczy, nie?
Dobra, furę mamy. Furę mamy.
Ty to ja cię niechcący bloknąłem, bo nie wiedziałem, kto ty w ogóle jesteś.
Ta. Jedziemy. Na flarę dawać, albo coś.
Nie, to taki fake był, nie?
Nie, to ty byłeś, nie?
Jaką wy furę macie tam?
No wiem, Rafał Fafał, coś takiego.
O, nie, nie, nie.
Dacie dawać.
<laughs> I później sobie
No.
Dacie, do Daci.
zmieniłem. No dawajcie.
Jeszcze Przemek.
A czekaj, czekaj.
Nie, to tylko na Facebooku ten. Kamil Macica, Maciocha.
<laughs>
Odblokowuje, pyta się, czy gram, a później mnie blokuje, kurde, no. To jest gorzej gość.
Nie wiem, Grzegorzu, Morski Szczupak, kogo to było konto, a Klicha nie robi nic na YouTubie. Chyba... Nie, robi, jakieś tam filmiki stawia. Ma tam.
To nie do mnie
Robi, robi.
Tylko ja mu wysłałem,
grać.
No co ty?
ja mu wysłałem, jakim programem najlepiej robić, żeby nie było tego,
Bany.
Ja tam właściwie tej bez tej reklamy, no.
Jest drop.
Tej ikonki, żeby tej ikonki nie było, jakim programem to montował w darmowej wersji. Ja mu wysłałem, jakim programem najlepiej montować, którym ja montuję.
Dobra, na strzałę jedziemy, czy... Dobra, folarka. Jebać to.
Nie wiem, ja chcę zobaczyć, jak wygracie.
Ale to jest na willi. Oni będą zrobieni. To dostaniemy na łeb, nie?
Nie jedź na willę. No nie jedź na willę, bo kurwa flarę.
Paliwo mam, tankuję.
Flarę mam, kurwa.
Dobra, to jadę na te strzały, co były tutaj.
Też mam flarę.
No to właśnie, to jedź gdzieś tam, jedź sobie.
No ja też mam flarę.
No to dawajcie, gdzie sobie.
No to dobra, walimy flarę, niż do nas przyjadą, co?
O.
Bez sensu.
No.
Tutaj.
No tu pojedziemy.
Tyle flar? O, będzie nieźle. Tylko trochę, trochę dalej od tego, żeby ten. Pierwsza. Druga. I teraz Przemysław.
No i czekamy.
Niech przyjadą.
O kurwa. <laughs>
Ale ci wcięło.
Dobra. Giecyk.
Jeżdżą już goście.
Ale ten...
Już.
Przyjechali.
Jest. Leży, solo, solo, solo był. Solo.
A ty... Weź tu mu zapłacz.
Tolga.
Miał coś?
Ja myślałem, że to Stalker przyjechał na imprezę.
Nie, taki lucik, że ten... O. Ten, Klisko chciał się steamować, ale dostał w pizdę.
Nie, stalkerzy oni od razu dojeżdżają, tak jakby.
No, mów kolos.
Od razu nas dojechali. Klicha nas raz zestalkował, to nas dojechali od razu. Na weekendy. Oni nie czekają, nie czekają.
No, ale znaczy, ja...
Nie czekają.
Wobec mnie takie stalkowanie, to nie, że zabijać od razu, tylko po prostu knokować się, nie,
Ty kurwa,
Nie no.
bawić się, a nie, że niszczyć gry.
kogo drop?
Nie, wy nas bardzo często zabijaliście od razu i dobijaliście. Ciężko.
Jak coś?
Wiem, na weekendy.
To mówię. Coś to włącza dla mnie, nie?
A to bot.
Bo jedna flara była.
No ja też biorę.
Ja cię kolos dwa razy złapałem.
Gości jadą, gości jadą, Daciu, Daciu, Daciu.
<laughs>
Głównym jadą, jadą na nas. Cała ekipa.
W lewo pojechali.
No widzę.
Jadą na nas.
Dobra, ja ich rozpierdalam teraz, nie?
O, loła mają. Zatrzymaj się.
Elo, ja was rozpierdalam granatami.
Jeden knock. Jednego knocknąłem.
Dobra, ja ich granatami robię.
Dobra, wszyscy, wszyscy, GG.
Elo.
Plecy!
Inna ekipa!
Plecy!
Inna ekipa!
Plecy!
Jeszcze ekipa, ekipa,
Pomocy, pomocy!
O, obity.
ekipa.
Przemo, Przemo, Przemo. Pomóż.
Obity.
Chodź, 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 chodź.
O kurwa.
Inna ekipa. W ogóle.
Ja tutaj.
Dawaj do mnie.
Tam jest gość bardzo
Ja ich z
No drop jest ładny.
obity.
granatów rozwaliłem.
Ja tam jednego znokowałem. O, mam 2 kile. No dobrze.
Ja trzech.
Podjeżdżać będą, podjeżdżać będą.
No ale ja się muszę uleczyć.
Dobra, niech podjeżdżają.
Może nie.
Ja się muszę uleczyć. Dobra, to z tych flar trzeba było jakieś fajne rzeczy powyciągać.
No nie.
No powyciągane.
Jest koleś.
Powaliłem.
Gdzie on?
Tamtąd. Powalony jest.
No widzę, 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 widzę.
Ja idę po dropa.
Ja dropa mam, bierzcie sobie.
AWM-ka, groza. Dobra.
AWM-ka biorę.
Bierz AWM-kę. Ja sobie wezmę grozę.
Ej, na plecy podjechali kolejni.
Gdzie?
Nie.
Ja spierdzielam.
Ano?
O, słyszę.
Bez kitu.
No, jadą do nas.
Mhm. I dobrze.
A.
Trąbi.
Może stalkery?
Stalker.
Czekaj, ja go zaraz wyciągnę.
<laughs>
To Chris po chłopie.
To mi się śmiało. <laughs> Crispo.
Tu bizon leży, kolos.
Dawaj tu na dach chodź, jak chcecie, ja wam pokażę, jak tu wbić.
Bierze, bierze.
Jest, widzę typów.
O.
Siedzi tam. A, lepszy scope by mi się przydał niż czwórka, ale dobra.
Ja też mam czwórkę, a ósemka była, kurde, nawiniemy.
Auto trzeba wziąć i ich podjechać, jak mi się wydaje.
Jestem w nich wcelowany tutaj z dołu, ale powinienem być trochę wyżej. Ja
Dobra, trzeba tak, powalić jednego i podjechać ich.
Plecy mamy, plecy mamy, chłopaki, plecy mamy.
On zwali, bo ja go nie widzę.
Plecy mamy.
W domku tego.
rzuciłem mołotowa. Chyba nie doleci.
Plecy mamy.
Kampi tam. Jest tam. W domku ciągle. Dwóch.
Cały czas w tym domku siedzi.
To jechać trzeba. No to frajerzy są jacyś. Słabi są.
Idę zabrać siódemki. Tej grozy. Żadnych siódemek.
Ubity. Ten. To mocno.
Ja bym się tarczy i tam wleciał w nich.
W środku dwóch.
Albo podjechał jednego i wjazd wszyscy. Raz.
Mamy granaty? Mam mołotowa.
Dobra, nie, podjazd, jest nas więcej.
Bierzcie auto.
Myśli,
Albo
No, szkoda się
myśli.
jeden może zostać, a trzech niech podjeżdża.
bawić.
Oni się skupią na was, a ten z górki rozwali ich. Jak tu będzie kampił, znaczy. Możemy tak zrobić.
Nie, dawajcie, dawajcie od tyłu, ich tam jest mało.
No to dawaj. I
A może ja ich
I plecy mamy,
montują się.
objadę, co?
plecy.
Ja ich podjadę od tyłu po prostu.
Objeżdżaj.
Kurwa, plecy.
Ja się w nich wpierdalam, jak się kampię. Dawaj. Ja od razu lecę na nich. Jest, jest.
Oni są z boku w ogóle.
Spoko są.
Raszuję.
I plecy mamy.
Jeszcze jeden.
Obity! Obity!
Dobra, leżą. GG, GG.
A, plecy im zrobiłem, dobra, pięknie.
Dobra, i esso.
No. I git.
No i plecy mamy, kurwa, nie?
No to co?
Kop by mi się lepszy przydał.
W tamtych to wyjebano, nie?
Czwórka tu jest.
Idziemy na zrzut, dawać. No i porobieni wszyscy.
Ja biorę meda jak coś.
A jeszcze tych gości nie lutowaliśmy, co podjechali dacią, co nie?
No ja tam,
No, może chcesz sprawdzać?
Patrzyliście ich?
ja ich tam przylutowałem, nie ma nic. Nie ma żadnych
A w ogóle ja ich
Nie?
AWM-ek.
Dobra.
granatami rozwaliłem. Trzech tutaj zabiłem.
Tutaj to ja... A tutaj to ja jednego ten znokowałem.
No ja na dachu szyszki rzucałem. Ich zrobiłem.
Ja tutaj siódemek nie mają jakby co, mają
No bo ja trzech rozwaliłem.
Scope 6.
piątki.
Scope 6. Ej,
A sześć, no.
Nice.
AWM-kę mieli, no co wy? AWM-kę mieli.
A, <laughs>
A tu?
Jałga.
No.
O, ty...
jeszcze byłem. A.
A! Tu jeszcze są te typy, no tak, bo to tych nie lutowałem.
Możemy jechać.
Drop. Drop da 300.
Jedziemy, dawać.
A ty to ma WM-kę żeś wziął? Nie.
No zaczynamy tylko tam troszkę. Bo zostawiłem coś.
AUG? A dobra, nie chcę WM-ki. Mam grozę.
To jedziemy.
Jebać.
Dawać, zrzut spada tam w tamtym kierunku. Jedziemy.
Za willą.
Mhm. Już walić się dropa, jedźcie.
Patrz, dropik był. No bo robiony był, chyba.
Pojebane. A to ciul. Na dropie pewnie są. Czysto.
Czysto, czysto.
Coś łatwo to idzie. Chwili.
Nie pójdzie, to luzuje.
Idziemy.
Jest krowa. Bierzesz Przemek krowę?
Nie, chcę monologa.
Jedziemy.
Czekaj, bo nie mogę wsiąść. Dobra.
No dawaj na ten domek, no dawaj na ten domek, skampimy się tutaj. O.
Po
Nie, nie kampimy,
Nie,
prawej typy, za nami typy, za nami typy.
stary.
Za nami typy.
Zawracaj, zawracaj.
Za nami typy.
gdzie pojechali?
Pojechali gdzieś.
No, gdzieś w dół pewnie.
W dół pojechali gdzieś.
Gdzieś tutaj.
Nie, ich prawo słyszałem w ogóle.
Nie,
Nie
Tam
Auto, auto,
tutaj.
gdzieś
typy,
no.
pojechali.
typy, typy.
Na 160, tu gdzieś
No.
Dobra,
pojechali, no nie.
O tu, tu.
pojadę tu na dół. Na dropa może pojechali, co?
Patrz, to zobacz. Są przed nami kamień! Tutaj!
O kurde.
GG, nice.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Jadę dalej, zawracam.
Kolosuttrona powolili, zawracaj.
No ale też ich trochę poubijałem.
No, dawaj.
No ale zabici, dobra.
Nice.
Essa.
A, bo ja byłem najbardziej wystawiony.
Gość, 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 gość!
Uhuhu. O, jest, no.
Na openie, na openie.
Jest. Tu się schowamy, tu się schowamy za ten, bo tam jest gość na openie.
Biegnie.
Widzi mnie. O, tu już mnie nie widzi.
Daję.
Padłem. O kurwa, padłem. Możecie podbiec do kamienia.
Dwóch.
To Przemek musicie podnieść.
Dwóch.
No to dawaj.
Smoki rzucaj. Smoki.
Smoki.
Ja podnoszę i napierdalam.
Dawaj, Przemek.
Nie mam smoku, kurwa.
No to...
Ja mam trzy smoki. Dobra, zaraz to rzucę.
Chciałem się rozjebać. To
Leży.
Dobra.
podbiegaj ktoś teraz.
Dobra, ja biegnę. Albo dobra, biegnij do niego.
Bo ja nie cofnę do was.
Biegnę.
Biegnij, ja coveruję.
To podnieś go.
Mhm.
Ktoś jedzie po prawej stronie. Ktoś jedzie po prawej stronie.
Podjeżdżają.
Gdzie oni są?
Gdzieś na 160? 165.
Na dole, na dole. Wali do auta.
Jest koleś, oni uciekają do tyłu.
Dostałem.
Nok.
Nice.
To wszyscy?
Leczą się.
Nie, nie, nie.
A plecy, plecy dostałem.
No.
Dostałem plecy. Na plecach jest typ. Ja safe.
Widzę go.
No, na plecy był.
Powalony. Gdzie jeszcze? Z każdej strony, jeszcze tam jest.
Na 325 z budynku pruł do mnie.
Tam jest kolejny, widzę go. 1, 2, 3. Leży.
Fuck, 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 fuck.
Kamień, kamień, kamień.
Ty,
Nie mogę oznaczyć. O te. Dwóch powalonych jest. Cofają ich podnieść teraz. Dobra, dobiłeś mi, nice. Tu jest.
O kurwa.
Tu jest. Widzę go. Dobra, leży. Leży kolejny. Jeszcze jeden. Leżą wszyscy. Trzech. Trzech powalonych.
Nice, nice, nice.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś. Jeszcze ktoś.
Kuba w formie.
Krowy pruł do mnie, no.
Podbiegamy.
Kuba w formie.
Tak, tak.
Dobra, puszujemy.
Podjazd.
Gdzie oni?
Przede mną leżą.
Ty plecy dostaję.
Jeszcze jeden! Dobra. Podnieśli się! Wszyscy 10 kili, dobra. Cały skład zniszczyłem. Podnieśli się. Oni tu.
Kurwa. Ja
Aha, dobra.
Jeszcze jedna ekipa.
Z AWM dostał i on mnie też stokował.
<clears throat> Gdzie jest?
Znaczy, nok za noka poszedł.
Ja scope 8 mam.
Tu jeszcze przed nami.
Powalony. Jeszcze jeden tam jest.
Znaczy, to jest dwóch znokowanych, bo ja też ściągłem jednego.
Powalony drugi. Dwóch powalonych. Dwóch powalonych tam. Leżą tam. Jeszcze ktoś do mnie strzela. Leży kolejny. Ostatni został.
No, ostatni został.
O,
Ty dawaj, Kuba, mnie podnieś, bo ja padnę.
Ja go podniosę.
Kurwa, ja bym ich podjechał.
No dawaj, no co ty będziesz podjeżdżał, ja się tu wyjebie.
Podnoś, podnoś.
Tam jest typo idzie ich podnosić.
Dobra, idź tam, biegnij mu pomóż. Ja już biegnę.
O kurwa. Ale dostałem w pizdę.
Przede mną są, podnieśli się. Jeszcze z boku masakra. Powalony, przede mną.
I w domku.
Kurwa, za dużo ich tu.
Dobra, chuj, biegnę.
Tam są Kolosutron, no.
Tego, co go dobiłeś, on był bardzo obity z grozy.
Gdzie oni jeszcze są? Przede mną jest.
Leży. Śpi.
Obity, ucieka. Dobra, wszyscy, GG. Uhu. Chyba że jeszcze tu mogą być.
Dobra, wyrąbani.
Tu mogą być, bo on jest noknięty.
Chyba.
On jest noknięty tutaj. Nie.
Jeszcze jeden.
Dobra, leżą, śpią, śpią.
Dobra, GG. No. To jest skład.
Widzę, że forma cały czas.
4 teamy, to?
Wtedy dobre.
4 teamy tu chłopie były. Jeszcze są tam.
<laughs>
Ja mam 5 kili, chyba nieźle.
No, jest dobrze.
Tu siódemek potrzebuję. Bardzo, bardzo dużo. Co za niuby? Nie miał siódemek?
Wszystkich widziałem, same łby było widać. Tak zajebiście się dało. Tak można grać. Ostatni skład nam został najprawdopodobniej.
Mhm.
Furę bierzemy i jedziemy, jak jest.
Na wszystko.
Trzeci strzel.
Jak oni na tych domkach będą siedzieć, nie?
No mogą być. I Dacia stoi, to weźmiemy sobie, nie? I Dacia. Na lodzie są! Tu są, cały skład! Na openie strzelam, strzelam. Leży jeden.
W domku. W domku jest. Znaczy tak, w tej szopie jest.
Tak, tak. W domku, tak?
W tej szopie, no. Wlazł do szopy.
Przypilnuję go. O kurde.
Typa na blisko mam.
Nice.
Zrobione.
Ja lecę na niego, pomocy. Ja go podjeżdżam.
Dobra, ja jestem wcelowany. Ja jestem wcelowany. 3, 2.
A jeszcze jeden.
Powalony.
No i tam na plecach.
Dobra, GG.
Już.
No.
Essa.
No i GG, ładnie.
O.